Witam, tu Dawid z sto krzeseł kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam fotel uszak Castel. Zapraszam na prezentację. Fotel Castel tapicerowany jest tkaniną typu Velvet. Jest bardzo miękka i delikatna ta tkaninka. Występuje w sześciu wersjach kolorystycznych. Tu mamy do czynienia z kolorem tak zwanym musztardowym, aczkolwiek ja bym go określił chyba bardziej jako standardowy żółty. Musztarda ma odcień troszeczkę ciemniejszy. Fotel Castel występuje także w dwóch wersjach nóg. Tutaj mamy nogi czarne. Można jeszcze też zamówić fotel w wersji z nogami w kolorze złotym. Oraz jest Castel X L, który jest dwuosobowy. Jest to sofa po prostu. Fotel na siedzisku tapicerowany jest pod spodem gąbką o charakterze średnio twardym. To samo tyczy się boków tutaj i oparcia. Jest ładnie wyprofilowany. Jeżeli chodzi o wygodę, jest wygodny. Jest obszerny. Zaraz zmierzymy siedzisko. Można wygodnie ułożyć ramiona i ładnie się prezentuje, trzeba przyznać. Jeśli chodzi o wymiary fotela, siedzisko ma głębokość około pięćdziesiąt dwa centymetry. Jeżeli chodzi o szerokość siedziska, to jest czterdzieści sześć centymetrów. Wysokość oparcia to sześćdziesiąt. Szerokość oparcia w części górnej to siedemdziesiąt centymetrów. Głębokość fotela wynosi około siedemdziesiąt osiem centymetrów. A wysokość całkowita to sto centymetrów. Moja opinia o fotelu, jakości jego wykonania, jakości samej tkaniny jest bardzo pozytywna, ze względu na duży wybór kolorystyczny, w tym też nóg w dwóch kolorach. Śmiało mogę zarekomendować i polecić Państwu ten, co by nie mówić, bardzo ładny uszak.